Siema, witam wszystkich serdecznie, Busiarz Wojtek. W tym odcinku chciałem właśnie się wypowiedzieć o dziewczynach, które do mnie piszą, osobach, <clears throat> też właśnie o oszustach i chciałem was przestrzec przed tym, nie? I wczoraj akurat byłem na porcie i jedna driverka się odzywa, ja tam pytam się, jak ma na imię, ale się nie przedstawiła. Coś tam mówiła, że pisze książkę, ja mówię, na jaki temat, nie, bo byłem ciekawy po prostu. No tak zacząłem rozmowę, no a ona ani imienia nie podała, powiedziała, że pisze na temat książkę Seksualne podboje Busiarza Wojtka, bo ona mówi, Wojtuś, poznaje cię po głosie, gwiazda z YouTube'a i tak dalej, nie, bo się niektórzy pytają tam. A ja mówię, no bardzo śmieszne, ale ja nikogo seksualnie nie podbijam, bo nie jestem jakiś erotoman, ani pedofil i tak dalej, bo ona mówi, że no wysyłasz dziewczynom, kobietom zaproszenia na Facebooku, które nie znasz, nie? Ja, oczywiście, a ja mówię, będę wysyłała, kto im zabroni? Podoba mi się dziewczyna, czy uznaję, że jest interesująca, czy nawet jakiś driver, czy chłopak, to oczywiście wysyłam takie zaproszenia. Ja mówię, wiesz ile dziennie ja dostaję takich zaproszeń? No co najmniej kilkanaście, tak? Niektóre akceptuję, niektóre nie, tak samo mnie. Ja sobie nic nie mam do zarzucenia, jestem pozytywną osobą. Może dlatego właśnie niektórzy mnie wysyłają, bo się udzielam na Facebooku czy YouTube. Ale ja mówię, no dobrze trafiłaś, bo właśnie nagrywam o tym odcinek. Więc pozdrawiam oczywiście ją serdecznie. No i powiem wam, że jak piszę już z tymi dziewczynami, to nawiązała się między nami taka przyjaźń, nie? Bo ja się pytam, bo przyjaźń na tym polega, że daje się coś, nie oczekując niczego w zamian, tak? I powiem wam, że tak jak mi piszą dziewczyny, że jesteś spoko gość, nie? Że luzak, że fajnie się gada, bo coś im doradzę, powiem, co u mnie słychać, co w trasie, co w życiu, osobiście, osobiste rzeczy ja mówię, bo jestem szczery do bólu, odpowiadam szczerze i wprost na każde pytanie. Ona też mi mówi tam, no, proste rzeczy, nie? Że sobie kupiła sukienkę, ono fajna, czy robi naleśniki. No i tak sobie rozmawiamy nawet wiele tygodni, wiele miesięcy i jest bardzo miło. Tak? Ale właśnie jak mi piszą dziewczyny, że właśnie ze mną fajnie się pisze, bo niektórzy chłopaki, ja wiem o tym, piszą tak, ale masz fajną dupę, nie? A pokaż więcej, ale bym cię wyruchał, nie? Czy pokazują zdjęcie penisa, nie? No to zostawiam bez komentarza. No dla mnie to jest po prostu słabe, tak? W ten sposób na pewno nie zdobędzie się dziewczyny i tak dalej. Także ja mówię, wiele tygodni, miesięcy piszę z nimi i Nie robię jakichś podbojów seksualnych absolutnie, bo ja przygód nie szukam, tylko przyjaźni i miłości i fajnie się pisze, tak? Ale są też dziewczyny, które jakby usypiają moją czujność, tutaj wysyłają mi zdjęcia, jedna mi wysyła nago zdjęcia, to tamto, a później mówi, żebym płacił ten, za jej, znaczy czy zapłacę za jej nagie zdjęcia, jak mi wyśle, nie? Ja mówię, dziewczyno, wiesz co, ja mówię, choćbyś była najpiękniejsza na świecie, to ja za to nie zapłacę. Wiesz, ile filmów jest darmowych, porno, ile zdjęć, tego jest mnóstwo. Każdy, kto chce, to sobie pogląda, ściągnie bez problemu. Ja mówię, nawet nie wiem, czy jesteś pełnoletnia, to tamto. Wiecie, co zrobiła? No, wysłała mi dowód osobisty. Ja mówię, no dziewczyno, coś ty zrobiła? Ja mówię, skasowałem to. Ja mówię, ktoś może to wykorzystać. Tam jest twój numer dowodu, PESEL, nie? Ale ktoś może być złośliwy, bo ja to tam machnę ręką, co mnie tam, nie znam cię, to mnie to nie obchodzi, ale ktoś wejdzie na twój profil, do znajomych, wyśle zdjęcia albo do internetu, jesteś skończona, tak? Będziesz się tłumaczyć i będzie ci wstyd przed znajomymi i tak dalej. Także mówię, puknij się w głowie, dziewczyno, weź się zastanów, nie? Inna tam pisze mi, pisze, później właśnie wysyła, że ma auto, to tamto, to była ta E46 MK za 100 tysięcy auto, nie? I ona mówi, że z Warszawy przyjedzie chętnie do mnie, bo mnie zna i tak dalej, żeby mnie 300 wysłał na paliwo. A ja się śmieję, wiesz co, jak ci stać na auto za 100 tysięcy, czy przynajmniej połowę tyle, no to jak ty jeździsz tym samochodem M-ką, że ty nie masz na paliwo, nie? No ja ci nie będę wysyłał pieniądze. To już od razu spierdalaj, tam fuck off i tam wyzwiska, ja się śmieję, bo mnie to nie rusza, nie? A mówi, pisz to, nie? I tak dalej. Inna mówi, że tam jakieś na lekarstwa 100 zł i na jeszcze coś tam. Także ja nie wysyłam pieniędzy i się śmieję z tych dziewczyn. Także no, także właśnie nie dajcie się naciągnąć, ale <clears throat> też jedna pisała mi, wysyłała zdjęcia z Niemiec, no i tam chciała jakieś pieniądze. Inna pisała też z Danii i później jak powiedziała, że w dolarach, żeby mi wysłał, bo ona chce na samolot i że przyleci do mnie, to tamto. No ja powiedziałem, że absolutnie nie dostanie żadnych pieniędzy ode mnie i tak dalej. Ona mówi, że wiesz co, ale ja mam kolegów, tam przyjadą do ciebie, jak mi nie wyślesz, to ci najebią, nie? A ja mówię, nie ma problemu, chcesz, to ci podam adres, niech przyjdą do mnie, ja się nikogo niczego nie boję i tak dalej, nie? Niech przyjeżdżają. No, <clears throat> ale poszedłem na policję z tymi numerami z Niemiec, właśnie ze Szwecji i z Danii, tak? Tam były zdjęcia i tak dalej. No i mam kolegę policjanta, ja mówię, Daniel, wiesz co, a tutaj jakieś groźby są, czy to jest karalne i tak dalej. Tutaj mnie grożą i chcą jakieś pieniądze, ten, nie? On tam wrzucił w system i mówi, wiesz co, Ale te numery, powiem ci, z jakich krajów jest ta IP, nie? Bo dokładnie ci nie mogę powiedzieć, ale wiesz co, te IP to nie jest z Danii ani z Niemiec. Te dwa numery to są z Afryki, nie? Właśnie te numery, ale IP, skąd one są nadawane. Jedna jest z Kongo, druga jest z Zambii. Bo ja mówię, no właśnie coś mi się tak wydawało, że ktoś tutaj kaleczy ten polski, bo tak jest, nieodmieniane są te wszystkie słowa dokładnie. No, siedzi jakiś bambus, wysyła ludziom jakieś zdjęcia i dziewczyny do tamto, nawiązuje przez tłumacza jakiegoś internetowego, wiadomo, ten, no i wyciąga od ludzi pieniądze, tam z całą, tam, czy, znaczy tam 100 dolarów, tam 300 dolarów, to grozi i tak dalej, także nie nabierajcie się na takie cukierkowanie, zamydlanie oczu przez jakieś dziewczyny, czy płacenie właśnie za zdjęcia, czy właśnie wchodzenie w linki, bo to też jest różne programy hakerskie, gdzie ściągają wasze dane z komputera, czy z komórki, gdzie wpisujecie swoje hasła i tak dalej. Także to ktoś może dobrze wykorzystać, czy właśnie ten. No ja sobie nie wyobrażam, no zostawiam to bez komentarza, jak kobieta, która właśnie pisała z żołnierzem amerykański mundur, jakaś flaga z tyłu amerykańska, przez wiele miesięcy w Teleexpressie mówią, że ona wysłała mu 100 tysięcy. No trzeba tu mieć chyba rozum, to chyba jest po to, żeby go używać, jak można osobie takie pieniądze wysłać. A bo on by miał przylecieć do mnie, a był chory, to tamto, nie? Także nie bądźcie naiwni i nie dawajcie się na takie coś naciąganie, no. No niektórzy naprawdę właśnie są łatwowierni, ktoś usypia ich czujność, nawet wiele tygodni, miesięcy pisze, nie? No, ale jak nie wyjeżdżam z takimi właśnie głupimi tekstami pustymi do dziewczyn, ani jakiś tam nic nie chcę od nich, to one wiedzą, że właśnie tylko szukam przyjaźni, <clears throat> żeby sobie popisać to tamto, ale z góry zakładam, że z tego, nie? Że ich nie spotkam, ale warto popisać, bo ja lubię, nawet na Omegle wam powiem, wchodzę i ja rozmawiam z nastolatką, i z satanistą, z pedałem i tam ze starszymi osobami i widzą, że normalnie ten, także fajnie, inteligentnie można sobie pogadać, popisać z ludźmi. Oczywiście wiadomo, że zawsze się debile jakieś trafią, nie? No to jest nieuniknione. Także do mnie możecie pisać o każdej porze, zawsze i wszędzie, pogadać sobie, pożartować, po przyjacielsku, po koleżeńsku, nie ma problemu, nie? Myślę, że kiedyś właśnie poznam sobie miłą dziewczynę, bo już ze swoją żoną nie jestem, ale u nas jest normalnie przyjacielska atmosfera. Mam syna i córkę, dlatego <clears throat> pracuję jako busiarz, żeby trochę więcej pieniążków zarobić, żeby się lepiej dzieciom żyło, <clears throat> żeby im pomóc. No ale myślę, jak kiedyś poznam dziewczynę, a nie szukam na siłę <clears throat> i między nami jakaś właśnie no, zrodzi, jak to się mówi, przyjaźń jakaś, bliskość i tak dalej, jakiś związek, to jestem gotowy oczywiście zostawić tą pracę, bo żadna dziewczyna nie pójdzie na taki układ, żeby poznać faceta, tak, i widzieć go 5 dni w miesiącu, żeby był w Polsce. No, także mogę pracować wszędzie, mogę się przeprowadzić. Dla mnie nie ma problemu, bo nic mnie trzyma w tym Głogowie. Zawsze z dziećmi będę miał kontakt i tak dalej. No, jak to właśnie mówię, że ten, jestem zaradny i potrafię pracować i robić wszystko, nie? Bo kobieta to ma być piękna, a facet właśnie, tak jak mówiłem, ma być zaradny, nie? Musi sobie radzić w życiu i tak dalej. No, trzeba być twardym i tak dalej, nie? Ja mówię, i trzeba być fizycznie właśnie ten, właśnie odważnym i silnym, żeby się kobieta dobrze przy nas czuła, dbać o siebie, tak jak ja, nie palić papierosów, nie pić alkoholu i o narkotykach to nie wspomnę. Także jestem jak najbardziej pozytywny. No i co tam jeszcze? <coughs> Także śmiało piszcie, zapraszajcie do znajomych na Facebooku, będzie się działo, będą fajne, fajne filmiki, będzie komicznie, śmiesznie, interesująco. A na YouTube wbijajcie na Busiarz Wojtek, jest i więcej filmików będzie. No, także trzymajcie się i się nie puszczajcie, udostępniajcie. Dzięki za wysłuchanie. No i widzimy się, nie? A jak?